Bardzo serdecznie i zapraszam Was na ulubieńców grudnia. Miałam nie nagrywać ulubieńców roku, ale pomyślałam sobie, że jednak warto Wam wspomnieć o kosmetykach, przypomnieć Wam kosmetyki, które przez ten cały rok gdzieś tam się przewijały, które bardzo, ale to bardzo zapadły mi w pamięci, które bardzo mocno polubiłam i jeszcze raz Wam po prostu trochę więcej o nich opowiedzieć, bo na pewno ulubieńcy roku będą trwali o wiele, wiele dłużej niż normalni, przeciętni ulubieńcy, chociaż ja i tak zazwyczaj gadam bardzo, ale to bardzo dużo. Dzisiaj będą ulubieńcy grudnia, myślę, że gdzieś tak w połowie stycznia pojawią się ulubieńcy roku, w zależności od tego, jak będę miała możliwość nagrywania i też mam kilka filmików przygotowanych, które chciałabym po prostu Wam troszeczkę wcześniej pokazać, ale to też, no wszystko będziecie wiedzieć na bieżąco. <clears throat> Ulubieńcy grudnia i zaczynamy. Zaczynamy od pielęgnacji, zaczynamy od produktu do mycia twarzy. To jest kosmetyk, który dostałam od mojego świętego Mikołaja i dziękuję bardzo Mikołajowi z tego miejsca za ten produkt. To jest Bravura London First Cleanse Oil, produkt, nad którym w ogóle marka, nad którą ja się kiedyś bardzo, ale to bardzo długo zastanawiałam, tylko wiecie jak to jest. Tych marek jest tak dużo na rynku i jest ich naprawdę mnóstwo, że my mamy tylko jedną twarz i nie sposób po prostu przetestować wszystkiego, tak? Nie mamy możliwości przetestowania wszystkiego naraz, bo po prostu, no wiecie, ja mam wrażenie, że gdybyśmy codziennie nakładały inny kosmetyk na naszą twarz, inny produkt, inny serum, inny krem, <clears throat> to nasza skóra by po prostu zaczęła bardzo mocno wariować. Dlatego też zakup jakiegoś tam kosmetyku z tej firmy odkładałam bardzo, bardzo długo i ciągle gdzieś tam pojawiało się coś innego, ale święty Mikołaj pomyślał za mnie i wybrał mi akurat ten produkt i jeszcze jeden, który również znalazł się w ulubieńcach, ale zaraz Wam o nim opowiem. To jest po prostu olejek do mycia twarzy, który możemy używać na jaki sposób chcemy. Możemy go używać do pierwszego mycia twarzy, do zmywania makijażu i sprawdza się, Wam powiem, naprawdę doskonale. Świetnie zmywa maskarę, doskonale zmywa makijaż twarzy, czyli podkład, no po prostu zmywa naprawdę, twarz jest bardzo, bardzo czysta. Możemy go używać do mycia skóry naszej rano. Możemy go używać jako produkt do drugiego oczyszczenia naszej twarzy. On jest naprawdę wielofunkcyjny i w każdej z tych funkcji sprawdza się naprawdę doskonale. To jego największym plusem jest też to, że nie zostawia żadnej pozostałości na naszej twarzy, czyli jeżeli nie lubicie na przykład jakiegoś takiego filmu na skórze, który na przykład może zostawiać olejek z L'Occitane, jeżeli po prostu za dużo pompek wyciśniemy na naszą twarz i będziemy myły nią, wykonywały makijaż, to może zostawić taki troszeczkę śliski film, ale to nie jest nic nieprzyjemnego, ale jeżeli nie lubicie tego typu uczucia na skórze, to to jest naprawdę dobry, dobry wybór. Minusem jest to, że on przyszedł bez pompki, ale to nie jest wina świętego Mikołaja, tylko firmy i wiem, że pompka została dosłana do Ani, Ania po prostu mi ją wysłała, więc będzie z pompką, więc to nie jest, wiecie, wina niczyja, tylko po prostu myślę, że tyle było zamówień, bo to akurat chyba, z tego co wiem, Mikołaj zamawiam to na Black Friday, więc tych zamówień na pewno mieli bardzo, bardzo dużo i dlatego po prostu nie dołączyli pompki, ale to nie jest żaden problem, pompka będzie. Zapach, słuchajcie, tego kosmetyku jest Na pierwszy rzut to jest taki bardzo alkoholowy, ale on alkoholu w składzie nie ma. On ma same olejki w składzie, ma i olej kokosowy, i olejek z awokado, ma też olejki takie te essential oil, tak? Lawenda, rozmaryn, z tego co tutaj widzę, i jeszcze rumianek, <clears throat> więc jest bardzo łagodzący, kompletnie nie podrażnia twarzy. Przepraszam, że tak chrypię, ale <clears throat> od miesiąca borykam się z takim znikającym zapaleniem gardła. Ono znika i się pojawia znowu. I im więcej mówię, tym ta chrypa się bardziej nasila. Nic na to nie poradzę. Więc on ma bardzo takie fajne, kojące również właściwości, nie podrażnia, skóra nie jest sucha, nie jest ściągnięta po jego użyciu. Naprawdę świetny, świetny kosmetyk i wystarczy niewielka ilość, dlatego że ja go używam, no mam go od przed świętami go jeszcze dostałam. W tym pierwszym tygodniu przed świętami jakoś go dostałam i od tej pory używam na zmianę z olejkiem z L'Occitane, a zużycie jest, słuchajcie, takie i ja go używam, bo jak go wylewam, to po prostu wylewa mi się wszystko tutaj na butelkę, więc używam pipetki ze starego serum takiego i całą pipetkę napełniam i tyle mi wystarcza, żeby wykonać demakijaż twarzy, więc jest naprawdę bardzo wydajny. Jeżeli chodzi o konsystencję, to słuchajcie, to jest, jeżeli macie olejek z L'Occitane albo na przykład z Caudalie też taki do demakijażu, to ten jest o wiele bardziej płynny, ale nie przelewa się tak bardzo pomiędzy palcami, czyli jednak nie mamy takiego uczucia, że zaraz nam po prostu wszystko i tak zajdzie do zlewu i nic nie nałożymy na naszą twarz, więc nie jest taki, ale jest zdecydowanie bardziej rzadszy w konsystencji niż tamte dwa, o których Wam wspomniałam. Świetny produkt, nie wiem ile kosztuje, Wam zostawię linki na dole do strony Brawury. Ja jestem bardzo zadowolona i mam ochotę wypróbować kilka innych kosmetyków jeszcze z tej firmy. Wiem, że ceny mają dość przystępne i to też jest dla mnie teraz taki wyznacznik na ten nowy rok, dlatego że używam dość drogich kosmetyków i chcę znaleźć coś takiego, co jest w takiej grupie cenowej powiedzmy do 25 funtów, tak? <coughs> Przepraszam, bo kupuję i w złotówkach, i w funtach, ale zazwyczaj zamawiam z zagranicznych stron kosmetyki, więc taki mam teraz goal jakby na ten 2017 rok, żeby polecić Wam kosmetyki, których cena jakby nie przekracza 25 funtów. Mam nadzieję, że mi się to uda, że znajdę jakieś perełki, ale ten z Brawury polecam Wam jak najbardziej, bardzo, bardzo mocno. I kolejna rzecz z Brawury, również od Świętego Mikołaja, to jest kwas. To jest kwas mlekowy, Lactic Acid, 10%. Ja mam 10% kwas z The Ordinary, ale też ten mlekowy, ale słuchajcie, to są dwa różne produkty. Dlatego, że tamten możemy spokojnie nałożyć na całą noc jako serum i naprawdę nam krzywdy nie zrobi. Nie wiem, czy to jest kwestia różnicy może kwasu, może nie stężenia, bo oba mają tyle samo, tylko może kwestia tych składników innych, którymi w tym serum z The Ordinary otacza się kwas mlekowy, że nie jest tak bardzo inwazyjny na naszą skórę. Ten produkt ma dość krótki skład, bo on ma tutaj kwas właśnie mlekowy, ma tutaj wodę różaną, więc to też jest bardzo fajny, taki kojący.
Naprawdę jest takim mocnym produktem, który nakładamy na 5 do 15 minut, w zależności od tego, ile Wasza skóra jest w stanie wytrzymać. I potem po prostu neutralizujemy albo zmywamy z naszej skóry, w zależności od tego, czego używacie. Ja zazwyczaj nie zmywam go zwykłą wodą, tylko bardzo intensywnie spryskuję twarz swoją wodą termalną z Avène i potem po prostu wycieram wszystko ręcznikiem jednorazowym. W ten sposób po prostu zmywam go z twarzy. Na początku użyłam go i pomyślałam sobie, a przecież mam 10% z The Ordinary, nie zrobi mi zupełnie krzywdy i nałożyłam go sobie pędzelkiem na moją skórę i powiem Wam szczerze, że wytrzymałam 5 minut, bo czułam takie faktycznie pieczenie na mojej skórze, czyli jest o wiele bardziej silniejszy, tak? Może też ze względu na to, że ma krótszy skład, czyli jest jakby, wiecie, bardziej mocniej stężony, tak? Na naszej skórze. Ale kiedy go używałam drugi raz, to moja skóra już spokojnie wytrzymała 15 minut, więc też pewnie to jest kwestia przyzwyczajenia naszej skóry do długości, na jakiej on może być. Na pewno jest mniej inwazyjny niż ten kwas mlekowy, na pewno jest mniej inwazyjny niż kwas glikolowy, więc jeżeli nie lubicie się z kwasem glikolowym, to kwas mlekowy będzie jak najlepszym odpowiednikiem dla Was, jeżeli chodzi o takie faktyczne, intensywne złuszczenie naskórka. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jestem z niego zadowolona, wyciskam również całą pipetę i do takiego szklanego pojemniczka i pędzelkiem, nie dłońmi, jakoś nie wiem, mam wrażenie, że no nie wiem, jakoś pędzlem mi się po prostu to lepiej rozprowadza, mam wrażenie, że cieńszą warstwę rozprowadzam i dodatkowo nie trę tej mojej skóry, bo pędzel jednak ma, wiecie, delikatniejsze włosi i on raczej sunie po mojej twarzy, a to jest kwas, ja nie chcę też dodatkowo jej, wiecie, podczas nakładania tego kwasu podrażniać, dlatego po prostu używam pędzelka. Jedna pipeta starczy, żeby pokryć całą moją skórę, a tak jak mówię, teraz już zostawiam go na 15 minut. Myślę, że następnym razem będę mogła spokojnie pokusić się o 20-25 minut, więc w zależności od tego, na ile go zostawiamy. Czasem mam wrażenie, że skóra na tyle przyzwyczaja się do jego działania, że możemy go zostawiać już <clears throat> na całą noc i żeby działał raczej jako serum niż jako kuracja, bo chwilowo stosuję go jako kurację i jestem z tego bardzo zadowolona. Przede wszystkim to, co mi się spodobało, to zlikwidował mi wszelkiego rodzaju takie, wiecie, podskórne grudki na mojej skórze, które ostatnimi czasy pojawiały mi się bardzo, bardzo często przed miesiączką i które bardzo opornie schodziły. Naprawdę miałam ogromny problem, żeby się ich pozbyć. Też miałam teraz przed tym okresem świątecznym i w trakcie świąt bardzo dużo takich sytuacji ekstremalnie stresujących, takich naprawdę, wierzcie mi, ekstremalnie. I moja skóra w takich sytuacjach reaguje no źle. Naprawdę źle, reaguje bardzo, bardzo źle i pojawiają się wypryski takie naprawdę nieprzyjemne, które później bardzo, bardzo długo schodzą, więc kwas ten naprawdę bardzo mocno mi pomógł w takim ujednoliceniu struktury, pozbyciu się tych takich podskórnych grudek. No ja jestem zadowolona jak najbardziej, mogę Wam ten produkt polecić. On też nie jest jakoś, to nie jest, wiecie, koszt 100 funtów, więc tego się nie musicie obawiać. I ostatnie dwie rzeczy w kategorii pielęgnacji to będzie krem i maseczka, która właśnie mi spadła, przepraszam, ale sięgnę. O!
Już do Was wracam. <clears throat> Maseczka to jest maseczka z Vichy i to jest maseczka Mineral Mask, to jest ta nawilżająca z witaminą, tak, nawilżająca maska mineralna z rzadkimi minerałami i witaminą B3. I faktycznie witamina B3, czyli ta niacynamina, o ile się nie mylę, jest tutaj na drugim albo trzecim miejscu w składzie. Nie mam tej części ze składem, bo już zużyłam, ale jest bardzo wysoko, tak jak mówię, drugie albo trzecie miejsce, więc to, jak ta maska zachowuje się na naszej skórze, to jest po prostu doskonały dowód na to, że produkty z Vichy są naprawdę dobrymi kosmetykami, które służą nawilżeniu naszej skóry. I tak jak ja nie przepadam za kremami, tak sera i maski zazwyczaj mi odpowiadają z tej firmy. I tak samo jest z tym produktem. Nie mogę się wysłowić, dawno już nie nagrywałam. <clears throat> Przepraszam, ale <clears throat> strasznie chrypie czuję. Czy słyszę siebie, że strasznie chrypie. Możemy ją nałożyć na 5 minut, tak jak tutaj nam każe producent, i potem wmasować nadmiar naszej skóry, znaczy w nadmiar tej maski w naszą skórę po prostu wmasować i już. A ja ją bardzo lubię używać jako taką maskę overnight, czyli na całą noc. Kiedy widzę, że moja skóra jest bardzo mocno wysuszona, kiedy na przykład dzień wcześniej używam jakiegoś kwasu i widzę, że ona jest po prostu wysuszona, a to idzie w parze. Jeżeli używamy kwasu, to zazwyczaj nasza skóra robi się bardziej taka, wiecie, podatna na przesuszenia, bardziej odwodniona. To ja ją bardzo lubię nakładać potem sobie na drugi dzień po takiej kuracji kwasem, lubię ją nakładać sobie na całą noc i zostawić na mojej skórze. I ja zazwyczaj wykonuję makijaż około godziny 18-19, więc jak ją sobie nałożę, to zanim pójdę spać, to ona już zdąży w miarę wsiąknąć w moją skórę i czasem jest tak, że sobie jej troszeczkę dokładam przed samym pójściem spać, a czasem nie, no w zależności od tego, jak moja skóra ją wypija, tak? Ale naprawdę, słuchajcie, doskonale nawilża, doskonale ujędrnia naszą skórę, odżywia i to widać. To nie jest taki efekt, wiecie, że jednorazowy, że nałożymy, zmyjemy i już. To jest efekt długotrwały, bo ta skóra przez kilka następnych dni naprawdę jest bardzo ładnie taka napięta, jędrna, faktycznie widać, że jest taka juicy, tak? Czyli taka soczysta w tym nawilżeniu. Naprawdę to jest widoczne po użyciu tej maski. Bardzo Wam mogę polecić. One kosztują chyba 9 zł za dwie takie saszetki. Jedna saszetka ma 6 ml.
Jest warta,
Przepraszam. Jest warta uwagi, tak samo jak te dwie inne. Jedna jest chyba z kwasami AHA, a druga jest chyba z glinką, o ile się nie mylę. I bardzo lubię wszystkie trzy. Naprawdę bardzo przyzwoite i też fajne w takim... <clears throat> Przepraszam, ta chyba mnie wykończy. <clears throat> I też fajne, wiecie, w takim podręcznym opakowaniu możemy zabrać ze sobą na wyjazd, więc jak najbardziej na tak. I ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o pielęgnację, znowu filmik będzie trwał po prostu trylion godzin, ale trudno. To jest mój najnowszy krem i chyba jeden z najlepszych kremów do twarzy, jaki miałam. Eisenberg, krem nawilżający, to jest Po prostu, tak? Nawilżający. Moisturizing Rich Cream, tak, po prostu bardzo mocno nawilżający, którego możemy używać zarówno i na dzień, i na wieczór. Ja go używam zdecydowanie na dzień, używam go pod makijaż i sprawdza się doskonale. Jeżeli macie skórę suchą, odwodnioną, podrażnioną, to naprawdę to jest świetny wybór, jeżeli chodzi o tą markę. Mogę Wam polecić krem z Clinique'a Dramatically Different Moisturizing Cream, jest bardzo fajny. Krem z Origins Ginseng Moisturizing Cream, ten Energy Boosting, tak? Czyli ten taki <clears throat> bardziej krem żel, ale jego zdecydowanie bardziej na lato. Ale jeżeli szukacie czegoś takiego bardzo mocno, takiego, widzicie, to jest tak, że on jest bardzo mocno treściwy, bo ma taką gęstą konsystencję, ale kiedy go rozsmarujemy na twarzy, to on po prostu w nią wsiąka, wchłania się i czujemy tylko i wyłącznie mega, mega komfort na skórze. Kosztuje bardzo, bardzo dużo, bo aż 250 zł. Ja go kupiłam na tej promocji 20% na dniach VIP w Sephorze i zapłaciłam za niego 190 chyba coś złotych, czy 190? Jakoś chyba tak. <clears throat> Nie chcę pamiętać, ile za niego zapłaciłam. Mamy tutaj aż 50 ml, więc o wiele, wiele, no może nie o wiele więcej, bo zazwyczaj teraz te kremy w słoiczkach są 50 ml, więc może standardową ilość. Ale w przypadku tak drogiego kosmetyku ja sobie cenię to, że on kosztuje, znaczy, że ma 50 ml, a nie 30. Jest opakowanie z pompką, więc to jest ogromny plus. Opakowanie jest plastikowe, typu airless, więc kompletnie nic nam się tam, wiecie, nie dostałem żadnej bakterii ani nic. I też mi zależało na tego typu kremie, jak szukałam właśnie, kiedy kończył mi się Origins, żeby to nie był kolejny krem w słoiczku. Po prostu denerwowały mnie te wszystkie, wiecie, odkręcania, po prostu mnie bardzo to irytowało i zazwyczaj one są też szklane. <clears throat> A ja mam też czasem takie dni, że po prostu jestem strasznie niezdarna i wiecie, jak upadnie coś, co jest drogiego i potłucze się, to raczej nie będziemy, wiecie, pomiędzy tym szkłem wybierać kremu, ale w ogóle chciałam coś z pompką, chciałam po prostu krem z pompką w tubce, w czymkolwiek innym niż w słoiczku. I też dlatego sięgnęłam po ten. Nie powiem, bo długo zastanawiałam się, szukałam go na stronie Sephory, potem czytałam opinię. Oczywiście Eisenberg, jak cała marka ma fantastyczne opinie, jeżeli chodzi o kremy, wszyscy są z nich bardzo, bardzo zadowoleni i nie dziwię się, bo to jest świetny kosmetyk. Mam na swojej liście dwa kosmetyki z Eisenberg, pod oczy krem i krem na noc, taki typowo wygładzający zmarszczki, ale też taki kojący, tak, zaczerwienienia. To mam te też dwa te kremy, tylko tamten jest, ten wygładzający zmarszczki jest w słoiczku, więc też troszeczkę mnie to denerwuje, ale ten pod oczy może kiedyś będzie mój, zobaczymy. Ale ten mogę Wam polecić, jeżeli macie problem ze znalezieniem dobrego kremu, a macie skórę wrażliwą, a on jest bez parabenów, więc jak najbardziej przyjazny dla wszelkiego rodzaju wrażliwców. Polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie. I teraz będzie makijaż. Tak jak mówię, no <clears throat> wyobraźcie sobie, ile będą trwać ulubieńcy roku, to dopiero będzie maraton. Dwa kosmetyki do twarzy. Mój ulubiony korektor z Narsa, NARS Radiant Creamy Concealer, to jest moje już n-te opakowanie. Uwielbiam, uważam, że to jest najlepszy korektor pod oczy, jakiego kiedykolwiek używałam. Jeżeli nie lubicie ciężkich formuł, to nie sięgajcie po ten produkt, ale jeżeli lubicie konkretne korektory, i nie macie problemu z przesuszoną okolicą pod oczami, albo macie na przykład świetny krem, który sobie radzi bardzo, bardzo dobrze z nawilżaniem tej okolicy, chociaż on mnie nie przesusza, naprawdę, a używam teraz lekkiego kremu pod oczy, bo staram się wykończyć <clears throat> wszystkie takie miniaturki, które mam, jakieś takie próbki, które mam gdzieś tam w zanadrzu i zanim kupię jeden konkretny i nie wysusza mnie kompletnie, a pięknie kryje. Ja też go mam dzisiaj pod oczami. Uwielbiam go, naprawdę go uwielbiam, trzyma się cały dzień, nie wchodzi w załamania. Tylko pamiętajcie, każdy korektor należy przypudrować. Nie ma możliwości, żeby nieprzypudrowany korektor nam się nie wszedł, wiecie, w zmarszczki, jakieś takie nasze mimiczne czy cokolwiek innego. Ja nie mam problemu z ważeniem się korektorów, to mi kompletnie nie grozi, ale ja każdy korektor przypudrowuję, czy to pudrem z MAC'a Emphasize Shaping Powder w odcieniu Emphasize kiedyś, teraz pudrem z Laura Mercier, tym Secret Brightening Powder i one się trzymają cały dzień. Produkt do twarzy to jest CC Cream od Giorgio Armani, czyli Color Control Bright Moisturizer z SPF 35. Ja mam wrażenie, że go strasznie mało mi tutaj zostało w tej tubce, ale mam nadzieję, że to jest tylko takie wrażenie. 30 ml, 200 zł jego cena, czy 250? Nie wiem, chyba 250. Tak mi się wydaje. Mój jest w odcieniu 1. Poleciła mi go Paulina XBB, znaczy poleciła. Wstawiała zdjęcia bezczelnie, bezczelnie wstawiała zdjęcia na Instagramie, na których wyglądała fenomenalnie i za każdym razem, jak ja się pytałam, co ma na twarzy, to mówiła, że ma na twarzy to. I po prostu jak byłam w Douglasie, to dostałam, miałam na urodziny chyba 40 zł off, chyba tak, tak mi się wydaje, że 40, bon taki 40-złotowych i zdecydowałam się, że go w końcu kupię. I nie żałuję, nie żałuję, bo to jest naprawdę świetny produkt. Myślę, że doskonale sprawdzi się latem, kiedy będzie bardzo mocno gorąco i kiedy będziemy chciały tylko delikatnie nałożyć coś na naszą twarz, żeby świetnie wyrównać koloryt skóry, żeby ona wyglądała bardzo ładnie, bardzo promiennie, ale nie żeby miały tonę makijażu na sobie. I też ogromnym plusem jest to, że ma SPF 35. CC od Armaniego mogę Wam polecić jak najbardziej, naprawdę jest wart swojej ceny i z tego co wiem, to on jest raczej w dziedzinie pielęgnacji niż makijażu. Bo wtedy, kiedy kupowałam go, to było 20% zniżki na makijaż od Armaniego, od Clarins <clears throat> i jeszcze z czegoś. I nie obejmowała go ta 20% zniżka, więc chwała Bogu, że miałam ten swój 40-złotowy kupon, bo inaczej musiałam zapłacić za niego pełną cenę, a nie chciało mi się za niego płacić 200, tam chyba 250 zł kosztuje. Nie chciało mi się płacić, ale mogę Wam go polecić, naprawdę bardzo, bardzo jest świetny, naprawdę jest świetny. I ostatnie dwie rzeczy, jeżeli chodzi o makijaż i w ogóle jeżeli chodzi o ulubieńców, to będą mocne usta. Ja ogólnie nie jestem zwolenniczką malowania ust, zazwyczaj królują u mnie tego typu kolory, jakie mam teraz, albo po prostu bezbarwny balsam lub olejek z Clarinsa, to jest wszystko. Ale Ania, Anuszka Wojciechy, kupiła sobie bardzo mocno taką ciemną pomadkę Do ust ze Smashboxa i ja zapragnęłam, kupiła jakąś pomadkę ze Smashboxa i wysłała mi zdjęcie, to po prostu zapragnęłam takiego efektu na ustach.
Powiedziałam, też coś takiego jest.
Ania dokupiła do tej pomadki jeszcze lip liner z MAC'a w odcieniu Current chyba, czy jakoś tak się nazywa. I po prostu zdjęcie na Instagramie, jakie wstawiła, jeżeli Anię śledzicie, to widziałyście, no po prostu bomba. Ale że ja tak ust często nie maluję i to są raczej, wiecie, takie okazje od czasu do czasu, to postanowiłam poszukać tańszego zamiennika. Długo szukałam, zastanawiałam się, chodziłam i w ogóle i trafiłam do Natury. Przez przypadek kupowałam po prostu chemię do domu, jakiś tam żel pod prysznic, coś jeszcze i stanęłam przy stoisku Wet n Wild i w oko wpadła mi ta szminka w odcieniu Cherry Bomb, która wygląda tak. Słuchajcie, kolor jest jej po prostu zabójczy. Żałuję, że nie pomalowałam ust nią, ale zrobię Wam swatcha. No nie powiedzcie mi, że ten kolor nie jest, to jest po prostu taka wiśnia zmieszana troszeczkę ze śliwką. Piękny kolor, bardzo podobny i podobno to jest odpowiednik pomadki z MAC'a Diva w odcieniu Diva. Podobno ta właśnie Cherry Bomb od Wet n Wild jest jej odpowiednikiem. I powiedziałam, i po prostu ją wzięłam, bo ona kosztowała chyba 5 zł na promocji, bo ona kosztuje chyba 10 zł, a było 40%, więc zapłaciłam za nią 5 zł. I wiedziałam, że tego typu pomadki należy nosić po prostu z konturówkami. Z Wet n Wild nie znalazłam nic, ale podeszłam do stoiska Pierre Rene, na którym również była promocja i też były przeceny i po prostu wzięłam sobie liner w odcieniu, to jest po prostu Pierre Rene Lip Liner w odcieniu 06. Jest tutaj. Uważam, że pasują do siebie idealnie. Nakładam najpierw konturówkę i obrysowuję nim całe usta i wypełniam i później dokładam szminkę i to duo trzyma się na moich ustach. Wierzcie mi, że to duo trzyma się na moich ustach cały Boży dzień. Oczywiście po około 5-6 godzinach, w zależności od tego, czy jem bardzo dużo i czy piję. Zazwyczaj, jeżeli piję kawę czy coś innego, to nie mam za żadnego problemu, ale na przykład zjem kanapkę czy coś, to nie jest tak, że on schodzi, wiecie, że się rozmywa czy coś takiego, nie. Tylko po prostu tak jakby bledła, to duo jakby bledło i muszę po prostu poprawić, ale kompletnie nie schodzi z ust, nie robią się plamy, nie schodzi plackami, nic, naprawdę nic, wygląda fenomenalnie i wierzcie mi, że jeżeli nie malujecie ust takimi ciemnymi kolorami i zazwyczaj macie je w odcieniach nude, tak pomalujecie tego typu duo, to wierzcie mi, że zwracacie uwagę ogromnej ilości osób i niektórzy są bardzo pozytywnie nastawieni, a inni patrzą na ciebie i myślą sobie, co ty masz na ustach, tak wiesz, ale nieważne, ważne, że się Wam podoba, mi się podoba strasznie i co najważniejsze, ja się w tym duo czuję bardzo dobrze, a ponieważ trzyma się bardzo długo, ponieważ ma bardzo komfortową taką konsystencję, chociaż ta pomadka z Wet n Wild jest taka półmatowa i może lekko przesuszyć usta. Moje usta ogólnie są permanentnie suche, cały czas po prostu, ale mi to, wiecie, nie robi. Ale też plusem jest to, że ona nie podkreśla przesuszeń, czyli jeżeli mam jakieś skórki suche czy coś takiego, to ta pomadka tego nie robi, nie podkreśla.
I ja też zdecydowałam się na nią dlatego, że pomyślałam sobie, że jeżeli ja mam nosić takie usta raz, powiedzmy raz w tygodniu, to zdecydowanie duo za dychę, bo to kosztowało 5 i to kosztowało 5. W zupełności mi wystarczy, a ponieważ trzyma się tak, jak się trzyma, to nie mam ochoty kupowania niczego innego. I jestem z tych dwóch produktów niezmiernie zadowolona i myślę, że to są moi najlepsi ulubieńcy grudnia, bo robią robotę i wystarczy takie mocne usta i mocno takie, wiecie, ekstremalnie wytuszowane rzęsy, nawet trochę sztuczne, może takie, wiecie, mocne oko, w sensie samych rzęs, nie, wiecie, dużo cienia czy coś takiego, bo to wtedy za dużo już się robi na oczach, chociaż na wyjście wieczorowe jak najbardziej tak, ale w ciągu dnia. Ale w ciągu dnia te usta i po prostu mocno wytuszowane rzęsy i wierzcie mi, że każdy na Was zwróci uwagę, bez względu na to, czy ktoś będzie mu komplementował Was, czy będzie po prostu mówił, że a się odmalowała jak wariatka. Nieważne, ważne, że Wy się będziecie dobrze w tym czuły i ja tą pomadkę z Wet n Wild polecam Wam bardzo serdecznie i myślę sobie, że mogłabym się zdecydować na inne, chociaż prowadzę teraz akcję No Buy January, czyli nic nie kupuję w styczniu, używam tych kosmetyków, które mam, po prostu chcę się nimi nacieszyć. Chcę trochę sfolgować, bo trochę, wiecie, poszalałam w tamtym roku, jeżeli chodzi o kosmetyki do pielęgnacji i do makijażu, ale to duo, czyli Pierre Rene w odcieniu 06 i Wet n Wild w odcieniu Cherry Bomb, polecam Wam, no po prostu, no sami powiedzcie, no to jest mega, mega kolor, naprawdę mega kolor i trzyma się pięknie na ustach. I to są cali moi ulubieńcy grudnia. Ja Wam teraz dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli zobaczycie mnie kolejny raz w tym samym otoczeniu, a w tym otoczeniu będziecie mnie na pewno oglądać o wiele, wiele częściej, bo tutaj w łazience, na pewno się już domyśliłyście na początku filmiku, mam najlepsze światło do nagrywania. Nigdzie w całym domu nie mam tak dobrego światła jak tutaj. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że okno jest, wiecie, białymi kaflami obłożone i też troszeczkę odbija to światło jakoś w taki ładniejszy sposób, jest dużo lustro i może dlatego też to pomieszczenie, jak świeci słońce, jest ładniejszy dzień, jest takie jasne. Jeżeli, tak jak mówię, zobaczycie mnie kolejny raz w tym otoczeniu w jakimś filmiku, to po prostu domyślicie się, że nagrywam kilka filmików na raz. Ten film będzie trwał pewnie z 35 minut, więc domyślcie się, ile mogą trwać ulubieńcy roku. I właśnie, jeżeli chcecie, żebym nagrała tych ulubieńców roku, jeżeli macie ochotę, ja mam ochotę, ale jeżeli Wy macie ochotę również, to nagram ich, a jeżeli Wy nie macie ochoty ich oglądać, to po prostu ich nie nagram i przejdę do ulubieńców stycznia i na tym zakończę sprawę, ale to też zależy od Was. Jeżeli macie ochotę obejrzeć ulubieńców grudnia, nie grudnia, matko kochana, ulubieńców roku w dziedzinie pielęgnacji i makijażu, to koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzach, naprawdę, albo dajcie mi kciuka w górę, to też będzie dla mnie wyznacznik, że chcecie taki filmik zobaczyć. Tak jak mówię, jeżeli będziecie chciały, to on na pewno pojawi się w połowie stycznia, tak mi się przynajmniej wydaje, bo mam jeszcze kilka filmików w planach dla Was, a teraz dziękuję Wam bardzo, bardzo za oglądanie i zapraszam do następnego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa!